Qczaj, o co najczęściej wkurza się na ciebie twój chłop?
O co najczęściej? O, czekaj. O Jezu, jakie pytanie! Czekaj, już ci powiem.
<laughs>
Ehm, o co najczęściej? My mamy trochę tak, że najczęściej się na siebie wkurzamy e, o to, jak, jak nas na przykład razem nie ma. To wtedy wkurza się na przykład o to, że, e, no, że się na przykład do niego, że odpisuję mu na es em es-a, nie wiem, e, pisze mi dzień dobry kochanie, a ja mu na tego es em es-a odpisuję o godzinie dwudziestej, o dzień dobry kochanie, wybacz, ale zapomniałem o tym, żeby ci odpisać rano, a potem miałem kupę rzeczy na głowie. Więc o, o tak, o to się bardzo wkurza, bo wtedy uważa, że no jakby nie jest na pierwszym miejscu i o to się bardzo denerwuje. Natomiast mu-, muszę ci powiedzieć, że wczoraj mieliśmy taki wyjątkowy, wyjątkowy moment, bo zapytałem go, czy na przykład by się ze mną ożenił.
Ach. E, no.
I dziś, <laughs> i wyobraź sobie, że powiedział, że tak. Ale to na razie nie były oficjalne oświadczyny. Natomiast dzisiaj śmiałem się z tego, to tak a propos tego, czy telefony nas słuchają, e, dzisiaj wyskoczyło mi pełno propozycji różnych firm, które organizują tych śluby.
Naprawdę?
Tak, organizują tych śluby na Facebooku mi wyskoczyły, e, miejsc, w których można do...
Sukienki ślubne też wyskoczyły.
<laughs> Powiem ci, że jak gadamy o tym teraz, to ja myślę, że wyskoczą mi sukienki ślubne.
Będą na bank. <laughs>
Także, e, także, także, tak, także, tak, tak właśnie się zadziało.